Cześć, z tej strony ExploBRON. Witam w ostatnim filmie z tygodnia eksploracyjnego. Dzisiaj taki oto urbex, takie oto miejsce. Duże miejsce, ale nie wiem w jakim stopniu, ale wiem, że na pewno w jakimś zamieszkane. Był to taka przystań <laughs> dla samochodów, dla tirów. Nie wiem, czy to była wymiana opon, na pewno myjnia i takie różne sprawy dla tirów. Nie chciałem straszyć tych ptaków, ale nie było innej opcji. Tam są wysypisko opon jakieś. Tam te okna, które widać w tym głównym budynku, czy nie wiem, co to jest nawet. To w ogóle nie wiem, czy tam można wejść. Bo obecnie kręcę się po terenie, który no może być wcale nie taki opuszczony, jak się wydaje. Dosłownie nieopuszczony. Tak czy siak, co to mogło być? Różne... Ten budynek wygląda jak takie, nie wiem, magazyny może. Małe wejście, żaden samochód raczej tu nie wjeżdżał. Więc chyba magazyn. Też takie budynki już widziałem. Oho. Za tą ścianą ktoś jest. Za tą ścianą albo na zewnątrz budynku ktoś jest. Różni panowie, z tego co słyszę. No to tam już nie będę się wybierał dalej. Tam jest obiekt jeden. Może tam się udam. Wszedłem na niebezpieczny grunt. Choć tutaj są różne napisy, ale no cóż. Dobra, zwijam się stąd.
W zasadzie to sam nie wiem, gdzie się kierować w tym momencie, ponieważ muszę stąd zniknąć. A już wszedłem. Wszedłem już. Zastanawiam się, czy chociaż na przykład tam mógłbym sobie wejść, czy też nie. Ale budynek ewidentnie nie jest wcale opuszczony. A przynajmniej nie tak do końca. Okej, jestem na bardziej bezpiecznym gruncie. Za ścianą najprawdopodobniej ktoś był. Tu już mnie nie powinno być tak słychać. Tam jest KFC. Reszta kompleksu całego, który był jeszcze większy. Tam, gdzie to KFC, tam również stała infrastruktura tego właśnie obiektu. Ale jakaś resztka włącznika. Chciałem tam wejść. Chociaż, ale czy w takim obiekcie jest szansa, że nikogo nie będzie? Jeśli jakakolwiek, to raczej mała. Chociaż w sumie tak przy ulicy. Sam nie wiem. Tam jest jeszcze obiekt jeden. Nawet go nie widać. No nie widać. Trudno. Błyska się. Dobra. Mój czas tutaj chyba już się skończył.
Tam zaparkował jakiś samochód. Tego to ja się teraz najmniej obawiam. Chyba zaryzykuję i pójdę tam, wzdłuż zieleni, do jednego niewielkiego budynku. I później ewentualnie z tego jednego niewielkiego budynku do tamtego właśnie wychylonego. Okej, w razie czego stąd mam otwarty teren, tak więc jestem tu bezpieczny. Obok mnie znajduje się piorunochron, a jak widać jest burza, tak więc w takim miejscu nie chcę być. Trochę się oddalę, dobra. Tyle w temacie. Poczekam chwilę. No jest niefajnie, jak na urbex. Już od samego początku zwiedziłem dwa pomieszczenia. I taka oto sytuacja. I właśnie na to trzeba najbardziej uważać podczas urbexów, bo nigdy nie wiadomo, kogo się napotka. Też w moim wstępie do filmów ogólnie, późniejszym w zeszłym roku, tym drugim, nowszym, też właśnie dałem właśnie taki napis, bo większość osób po prostu pisze, że urbex jest zajęciem niebezpiecznym, ale raczej każdy, kto się tym interesuje, no to o tym wie, więc nie ma co o tym za dużo pisać. Natomiast chyba największym zagrożeniem, bo ochrona najwyżej może złapać, ale nic nam się raczej nie stanie złego, oprócz tego, że możemy mieć kary, problemy, ale fizycznie nam się nic złego raczej nie stanie, chyba że ochroniarz to jest jakiś psychol. Natomiast właśnie ludzie, których napotkamy w takim miejscu, mogą być o wiele bardziej niebezpieczni niż samo miejsce, sam urbex, ochrona i tak dalej. Tak więc dlatego nawet jeśli to są ludzie niegroźni, to mimo wszystko wolę dmuchać na zimne, też dać im spokój, raczej nie chcieliby, żeby ktoś z kamerą im tam właził. Mają swoje debaty ewidentnie, tak więc nie ma co im wchodzić w drogę, dlatego też chciałem chociaż pójść do tamtego jednego obiektu. No ale sprawa jest taka, że tam chodzą ludzie przy tym KFC. Stamtąd chciałem pierwotnie wejść, no jest budka ochrony nawet, no tu jest łącznie chyba z 4 budynki. Ten jeden, obok którego jestem, tamten duży, co było widać. Budka ochrony, której nie było widać, dawno oczywiście. A raczej budyneczek taki normalnie wymurowany i tam gdzieś jeden budynek jeszcze jest. Do niego chciałem się udać, jest duża szansa, że jednak będzie tam spokój. Chociaż w sumie może również ktoś tam sobie zamieszkał. Ktoś, kto chciał być, że tak powiem, na uboczu w stosunku do tych innych kwater. Interesuje mnie najbardziej tamten budynek.
No dobra, ryzykuję, widzimy się zaraz. Okej, głosy, które słyszałem wewnątrz budynku, były słyszalne tak jakby z innej strony. Możliwe, że się odbijały. Natomiast co jeśli nie? Tam obok jest inny teren, a ja zaraz tu cały zmoknę. Burza nadchodzi, najgorzej. Jestem w naprawdę złym miejscu, w naprawdę złym czasie. I to jeszcze jak. Ściana drzew jak na razie chroni mnie przed deszczem. Dobra. Spróbuję przez to przejść tam. Tam jest kolejny płot też zawalony. I kolejny budynek. Będę słyszał, czy ktoś się tam w taki sposób głośno gada. Jeśli nie będzie nic słychać, to spróbuję chociaż tam wejść. Ale na przypale jeszcze w takim deszczu nie polecam nikomu. Uparłem się, no i mam w sumie za swoje. Kurde, co jest grane? Nie no. To już przesada. Ja nie mogę. Jestem za tym budynkiem w jakiejś rurze. Bezpiecznej, ale daleko za tym. Tu jest pełno zieleni, nie mam jak się wycofać. Cały czas pada. Zasłoniłem sobie głowę tym, ale nic to nie dało. I plecakiem. Najgorsza, najbardziej pechowa chyba eksploracja. Ale to w sumie sam sobie tak narobiłem, bo no, uznałem to za mus, że skoro już się udało w większość tygodnia, to tą ostatnią też trzeba zrobić, no i tak się to właśnie skończyło, jak widać. Tak więc jestem w sytuacji, w jakiej nigdy dotąd nie byłem. Po wysiedzeniu nie wiem ilu minut, może 20 nawet, w tej rurze, po prostu stwierdziłem, że to bez sensu. Tylko że deszcz się wzmaga. Tak jakby zakazywał mi wyjścia stąd. Kurde, nie no. Dobra, cofam się, poczekam, aż jednak trochę osłabnie. Zły moment wybrałem. Masakra. No, lepiej nie urbexować jednak w taką pogodę. A przynajmniej nie urbexować takich miejsc, bo co innego, gdybym był na urbexie miejsca, które jednak no, jest na przykład większe i nawet jeśli ktoś tam rzeczywiście sobie zamieszkuje jakieś pomieszczonko, kręcą się różni ludzie, no to jednak można znaleźć bezpieczne miejsca, a ja tutaj zwiałem w głąb terenu tylko dlatego, że usłyszałem dźwięki, te, które wcześniej słyszałem w tym budynku za ścianą. Wydawało mi się, że słyszę je bliżej albo z innej strony, co oznaczałoby, że ludzie ci opuścili budynek.
Czyli ci ludzie najprawdopodobniej mnie widzieli. I no zdawało mi się, że tak jakby w moją stronę jest to mówione. W sensie, że tak jakby ktoś był zwrócony w moją stronę, tak więc wolałem się zwinąć trochę w głąb i okazało się, że stąd nie ma wyjścia. Przeszedłem przed, no już nie przed chwilą, przez płot, ponieważ właśnie widziałem, że tu jest coś takiego, taka oto konstrukcja, jakaś rura duża. Przynajmniej jest bezpieczna, nic mi się tutaj nie stanie, natomiast no teraz to już najważniejsze jest dla mnie opuszczenie tego terenu, a to samo w sobie jest trudne. Jeśli da radę przy okazji, to wejdę do tego budynku, jeśli nie, to trudno. Teraz już nie jest to ważne. No zrobię sobie chyba przerwę nieco od urbexów, bo trochę dużo wrażeń. Naprawdę, ja już tu trochę siedzę. I kurde, mam już dosyć. Dobra. Widzimy się, jak już osłabnie deszcz, lub też będę zmuszony wyjść w taki deszcz, oby nie. I po prostu jak będę opuszczał już teren, może się jeszcze uda do tego budynku wejść, no jak nie, to przepraszam za to, ale no... W sumie to nie przepraszam, no bo nawet nie mam za co, no. Nie jestem w stanie po prostu. Mało, no nikt by raczej tutaj nie wszedł, nie wepchał się. Tak więc no nie dam rady po prostu najprawdopodobniej. Zobaczymy zaraz. Okej, nie będę czekał wiecznie. Deszcz trochę osłabł. To tyle. Na co mogę liczyć? Tam jest teren, ale to jest teren prywatny, użytkowany. Kurde, nie no. Zaleje mnie zaraz. Do jasnej, ciasnej. To w ogóle nie ustępuje. W ogóle. Tędy uciekałem. Chwila namysłu. Pada deszcz. Nagranie się zaraz pewnie samo urwie i tak. Jest droga ucieczki. Szykuję się do całkowitego opuszczenia tego terenu. Niech obiektyw coś chociaż nagra. Nic nie nagram. Oni są wszędzie. Cały ten budynek nadal żyje. A ja znajduję się w tym momencie w centrum burzy. Opuszczam obiekt. Nagranie się nawet trochę wyostrzyło. Teraz nie liczy się nic. Tylko opuszczenie obiektu.
Jest. Opuściłem teren budynku w stanie tragicznym. Tak więc jak widać, takie wyprawy nie są dobrym pomysłem. Nic już mnie raczej chyba nie zaskoczy, ponieważ jestem stratowany przez pogodę. Ale żyję. Tak więc odradzam szczerze. Teraz już mając to doświadczenie, jak widać, obiekt masakryczny. Jeśli się ma pewność co do jakiegoś obiektu, jaki on jest, to co innego. Chyba że nie ma dachu. Natomiast w takiej sytuacji jak ja teraz, myślę, że chyba nikt by jednak nie poszedł na urbex. Chyba że ktoś lubi deszcz. Znam taką osobę. Chociaż sam nie wiem, czy ona na takim czymś zdecydowałaby się pozostać. Cały kompleks, calutki nadal zamieszkany, z którego ja się zwijam w trybie natychmiastowym. Deszcz ustał. Słońce wyszło, ale los postawił na swoje. Nie poszedłem do żadnego innego obiektu. Jedzie autobus. Nikomu nie polecam. Mogę nawet zdradzić lokalizację, ponieważ to i tak się nie nadaje ani do dalszej dewastacji, bo już i tak jest zdewastowany, ani na urbex, ani do niczego. Po prostu do niczego. Ten obiekt się nie nadaje. Jedynie do ucieczki natychmiastowej. Jestem na bezpiecznym gruncie. Tak więc zwiałem stamtąd. Czekałem trochę, bo myślałem, że uda się nie zmoknąć w całości, ale to się stało w burzę, dlatego też nie chciałem wyjść, ponieważ jest burza. Ale burza przeszła. Zdarzyła się sytuacja, że błyskawica była tuż obok mnie. Tak więc no jakaś dosłownie nawałnica, tak lało, leje cały czas. Nie ma jakiejś powodzi, natomiast cały czas pada. Teraz to mega słabiutko. Tak jak opuściłem teren i nigdy już tam nie zamierzam wracać. Nikt mnie na to już chyba nie namówi. Nigdy w życiu. Najgorsza sytuacja, jaka mnie spotkała właśnie chyba. Tak więc dziękuję za oglądanie. Ja jestem ExploBRON i naprawdę, naprawdę nie polecam powtarzać takich działań. Wpakowałem się po prostu w takie bagno, że... Ale już jestem na świeżym powietrzu tutaj.
W bezpiecznym miejscu, tak więc dziękuję za oglądanie. Ja jestem ExploBRON. Do zobaczenia na następnych eksploracjach. Jako że kończy się tydzień eksploracyjny, nie wiem, jak mnie w sumie słychać. Tak czy siak, jako iż kończy się tydzień eksploracyjny, to będą urbexy, które nagrałem wcześniej. A już o tym mówiłem dokładnie, jak to będzie wyglądać. Dlatego mogę sobie zrobić przerwę i zrobię sobie przerwę. Tak z 2 tygodnie, 3, może nawet do miesiąca. Od urbexów całkowicie. I muszę porządnie zaplanować, jak to będę robił. No masakra to, co było dzisiaj. Tak więc, no, ale całe szczęście parę urbexów nagranych mam. Będę je edytował. Część nawet świeża. Tak więc, no, już mówiłem o tym, jak będą one publikowane. Tak więc nie będę tego powtarzał kolejny raz. No nic, dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia. A raczej wieczoru, bo pewnie zanim się to opublikuję, to trochę czasu minie. No i to tyle. Cześć.